Nie wychodzę dziś, świat sobie poradzi. Klucze leżą tam, gdzie zawsze, a jednak ważą za dużo. Patrzę w drzwi jak w obietnicę, której nie muszę dotrzymać. Miasto rusza beze mnie i wcale się nie obraża. Okno robi za ekran, a ja scrolluję ludzi. Wszyscy gdzieś idą, jakby było po czym. Nie wychodzę dziś, nie dlatego, że się boję. Po prostu chcę zostać tam, gdzie nic ode mnie nie chce. Nie wychodzę dziś. Niech mnie ominie ruch, jeśli mam się zgubić, to chociaż u siebie. Telefon pyta, czy żyję, odpowiadam jeszcze. Cisza zna mnie lepiej niż połowa kontaktów. Na klatce słychać kroki, jakby ktoś brał życie, a ja zostaję w środku i pierwszy raz nie żałuję. Nie wychodzę dziś, niech świat sam się wydarzy. Ja zostanę chwilę w miejscu bez oczekiwań. Nie wychodzę dziś. To nie ucieczka, nie, to tylko przerwa od bycia kimś. Jeśli mnie nie ma, to znaczy, że oddycham. Nie wychodzę dziś. Jutro też jest drogą, a jeśli mnie znajdziesz, to tylko między sobą. Świat sobie poradzi. Nie wychodzę dziś, nie dlatego, że się boję. Po prostu chcę zostać tam, gdzie nic ode mnie nie chce. Nie wychodzę dziś. Niech mnie ominie ruch, jeśli mam się zgubić, to chociaż u siebie. Nie wychodzę dziś. Nie wychodzę dziś, świat sobie poradzi.